Dobra, dzień dobry.
Jedziesz. Bliżej.
Siemasz wizja, co by się nie działo, e, nie komplikuj, e, nie pierdol mi wcale, co by się nie działo, panie nie jak zawsze, e. Byle, byle bynajmniej, dokładnie, masz tu czapkę, masz tu ławkę, masz tu wszystko. Co by się nie działo, dziś wygrywa hip-hop.
To jest rzeczywistość, dziwko. To jest hip-hop na wszystko.
Roszczeniowa dziwko, dobra, e, wciąż, jak jeden mąż, co by się nie działo, a.
O kurwa! Jedzie!
Ktoś nam przerwał.
Coś mi śmierdzi, co by się nie działo, fuck you, fuck you, co by się nie działo, wciąż na traku, traku, co by się nie działo, wiesz, masz tu własny zasób słów, nie mów nic, nie mów już, co by się nie działo, teraz bon voyage, he, H D P. Jak to wiesz, jak to zwierz, nie jestem jak zwierz, na tym mieście co chcesz, bierz. I konkretnie, co by się nie działo, ziom na wieczory tu z jointem jak zawsze dokładnie.
Chcesz co chcesz, to bierz.
Mam na głowie czapkę, myśli te, myśli, myśli fanaberie. Co by się nie działo, walczę o intelekt, o tą resztę. Co by się nie działo, pieprze, fuck you, chodźmy, przejdźmy się po mieście, raczej, e, e.
Masz chłopaku łyka.
Masz chłopaku łyka, co by się nie działo, to nie dycha, ani nic, ani nic, ani dzisiaj.
Dycha albo dycha, albo walisz kurwa kielicha, jak płynę sobie, kurwa, to jest taki tyski klimat. Wiem co cię zatrzyma, może cię wydymam, albo kurwa wiesz, bo ty głową ziomek kiwasz. Wiem co jest w głowie, to hip-hop na sposobie, bo jestem dziadoszem i dokładnie wiem co robię, hopie. Dobrze.
Dobrze.
Początek.
Nogi brudne, nogi system, co by się nie działo, to jest oczywiste, w pizdę, co by się nie działo, mam dzisiaj ten klip męciu, co by się nie działo, wiesz, nie jesteśmy piękni na zdjęciu i rodzina, co by się nie działo, k i ślina, co by się nie działo, mam tu własny klimat, własną gadkę, bla bla bla, pa, sprawdź to ziom, napij się browara, dobra, mordo, co by się nie działo, na myśli w tym państwie folklor, co by się nie działo, mordo.
Napij się, bo masz suche usta, mordo.
Nie będę narzekać, tylko inny tu czeka też szkło, co by się nie działo, flow później mówi samo za siebie, ty nie wiesz jak jest. Tak dokładnie, bynajmniej, dokładnie, to jest niebinarne, masz mnie, dokładnie, mam na głowie czapkę, a czasem <laughs> wyjściowo nawet kastet.
Dobra, chuj. Wytęż wyobraźnię, mam to jaźnie, jak Han zabił Abla. Spraw.